Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Michał Farmer i witam was w kolejnym odcinku z Gimper Simulator trzy. Takie szybkie przywitanie. Dobra. Yy, sobie weźmiemy, wyrenderujemy ten filmik. osiemnaście, u, a. Coraz więcej. No i kasy coraz więcej. To jest spoko. No. A, bo posponsorowany wrzuciłem, no tak. <laughs> Zapomniałem. Mniejsza. Tutaj mam troszeczkę kasy, tylko musi się zrobić. Aż mnie nos swędzi. Mm, dobra. Tu na grupie się... O, coś jest! Banuj. Nareszcie grupa mi się odwiesiła. Jej! Grupę mi oddali. Już wiem, jaki tytuł dam. <laughs> Co wy? <laughs> Dobra. Energię mamy, nie mamy zbyt bardzo. Nie wiem, nie ogarnąłem tej gry. Nie ogarniam. Jest taka dziwna. No ale może jeszcze ogarnę. No nie mogę ogarnąć przez ten czas. No ale mniejsza. Zaraz poziom się wbije, też super. No. No mamy kasę, to możemy brać. Dobra, nie chcę mi się wymyślać, więc mniejsza. Byle co, to nie ma znaczenia. W prawdziwym życiu nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie. Może też napiszę w którymś odcinku takie byle co. Może będzie więcej wyświetleń. Heh. Dobra. Co tutaj można zrobić? No to teraz lecimy po to. Czyli sto tysięcy na srebrny przycisk. No. Mm. No to dwieście napojów alkoholowych. To też można by było w miarę szybko zrobić. No i czterdziesty poziom w shakesach. O to, to też można szybciutko zrobić. No Fame ma troszeczkę później. No i te kasa. No i te dwa. O to. Gdzie to można M M R? Co to jest w ogóle? Nie wiem. Hmm. Tutaj nie. Patrzę. Dobra, idziemy spać. Szósta. No dobra. No, teraz jakoś sobie idą w miarę. No przynajmniej grupę mi oddali. No super. Bo ile można. Dobra, tutaj chciałem wejść. Trzeba wybrać się na zakupy. Pójść. I kupić troszeczkę jedzenia. O. I poziom wbić. To jest najważniejsze. Już koncerty przydałoby się.
Jeszcze przed koncertem pójdziemy do sklepu. Jeśli nie zapomnę. Dobra, bo już i tak mało energii mamy. Wyjdźmy. Tutaj pomału się robi. To, to, tu, tu, tu. Nie wiem, czy klikałem. Mniejsza, se zjemy. No i nie mamy, więc idziemy na zakupy. No, tu jest wyjście z domu. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. Po cztery tak kupimy sobie. Dobra. Mamy, mamy. Idziemy do domu, idziemy. Dobra. Jesteśmy, jesteśmy. Energii nie mamy tak w ogóle. Zadowolenia też nie. No dobra. A chyba jedno minąłem. Kółeczko, nie wiem. Dobra. O, już poziom zaraz się bije. No nie zaraz, no ale się bije powoli. Tam musiałem jedno kółeczko mieć, bo mało to było. Dobra. Hmm. Chociaż sobie w klubie kupię. No, też nie głupi pomysł. Dobra. osiemnaście, wow.
Mm, tutaj nie mogę nic zrobić. No okej. O, już dziewiętnasta już prawie. Co wy, to ja idę na ten koncert. Ja tak tutaj siedzę i patrzę i nie wiem, co ja tutaj chcę zrobić. Na pewno zjeść. Na pewno wypić kawę. I sobie iść na koncert. I tam sobie wypijemy, zadowolenie sobie weźmiemy. Oj. Jakie ciężkie jest wyjście z tego. Dobra, cyk, cyk, na Paukersonów nie wchodzimy. Bo oni kasę kradną. A ja nie chcę, żeby ktoś mi kradł kasę. Dobra. Cyk, niech będzie. Dobra, jeszcze za darmo. O nie. trzynaście, słabo. siedemdziesiąt jeden. Ach. Dobra. No cóż. Zaraz poziom się wbije. To jest spoko. A, nie. A, jeszcze nie było północy, no dobra. Cały czas tylko to nagrywamy. No najwięcej wyświetleń daje, no. Gdyby gra dawała dużo wyświetleń, to by ją nagrywał, no ale... No i się poziom wbił. Dobra. Co idziemy teraz? Hmm. Szybkość? Zręczność? A zręczność mamy tak w ogóle. Co wy? No szybkość, no też by można. Siłę. Mm. No zręczność mamy w ogóle na maksa. Hm. To też dużo nie daje. Hom, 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 hom. No to to nie. To nas zatrudnić też nie. Długość też się nie opłaca. Myślę, że to jedno. I w co tu można pójść? Speedruny? Dobra, niech będzie. O ja, no sto czterdzieści minut.
Dobra. osiemnaście. Mogę wrzucić post, to wrzucimy sobie. No. No, przynajmniej grupa jakoś istnieje. Super. Tak w ogóle to jedzenie nie mamy. Trzeba coś zjeść. Dobra. Tutaj, tutaj. I jedziemy. W ogóle to już czwartek jest. Wow. Teraz trzeba będzie długo czekać, żeby wbić poziom. Mm. Już mnie już ręka boli od tego klikania.
Dobra. Niech no będzie. Tu się zrobiło, więc znów mogę kasę wziąć. Mniejsza. Dobra, wyjdźmy, zjedzmy, napijmy się. Hop. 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 Dobra. Gra... E, na koncert idźmy. Hm. To idźmy. Niech no będzie. Dobra, lecimy. Lecimy na Szczecin. Jeszcze te samochody, ja nie wiem, kto je robił, te samochody. Kolizje mają taką dużą. Dobra, tu, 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 tu. Zdążyliśmy, zdążyliśmy. Jesteśmy, jesteśmy. Za darmo. Bum. O nie. No, prześladuje mnie. Prześladuje mnie trzynaście. No co za głupia piosenka, no halo. Nie obrażam piosenki, tylko obrażam, kto to robił, te kulki. Ach. W tej piosence oczywiście. No i cały czas mi się trafia ta piosenka, no co wy? Mam pecha. Dobra, <laughs> idźmy. Nie wiem, czy klikałem, czy nie, dawaj mi jeść i tyle. Idźmy sobie coś nagrać. Dobra, piątek mamy w grze. To jest super. Piątek weekendu początek, ta. No ci jeszcze się spalił, no co za pechowy odcinek. Wszystko się nie tak jak chcę robi, no co za... A. Mm. Mogę dzisiaj wrzucić, to wrzucę. Niech się bierze.
Patrz, ile kasy mamy. Mało. Mało kasy mamy na grupie. Zostaw, zostawmy. Bo miał trzy. Nie tu chciałem kliknąć, no co za... Dalej jesteśmy pierwsi. Spoko. Dobra. Ile, co? Ile ja filmów wrzuciłem już? trzysta dwadzieścia jeden. Co wy? Dużo. Przepisów wszystkie mamy. Że tapetę zmieńmy sobie. O, fajna tapeta. <laughs> Dobra. O, jaka bystra. No, se nagrajmy i idźmy sobie gdzieś w świat. Cyk, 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 cyk. Bardzo dużo g. Dobra. <laughs> Mniejsza. Zadowolenie mamy, a sobie weźmy. Dobra. Gorsze, że jest godzina piąta, szósta, siódma. Dobra, to mniejsza. Ło. Prawie trzydzieści tysięcy. cztery. Hmm. No. Tu wrzuciłem, tak, wrzuciłem. Tutaj jeszcze nie. Weź, wyjdź mi z tego, dobra. Znów se nagramy i idziemy sobie gdzieś. Wiem, co zrobimy. Mamy piątek w grze. No dobra. Dobra, mamy jedzenie, mamy jedzenie, to idziemy. Sio, samochody sio. Idziemy tutaj. Długo tu nie byłem. Nie wiem, czy w ogóle byłem. Oj, pff, <laughs> ale weszłem. Co wy? Się zagapiłem, mniejsza. Idziemy sobie. No co za... Nie umiem chodzić. Dobra. W Fame mama nie wejdę.
O, można trenować swojego psa tutaj, tak w ogóle, dobra. Obstawimy sobie. Na którego psa postawimy? Dobra, niech będzie ten pierwszy z brzegu. Idę z, z siedemdziesiąt? siedemdziesiąt pięć. Niech będzie. Dobra, dajesz, dajesz, wygraj. sto pięćdziesiąt osiem. Super. <laughs> Zawsze to coś. Mogę znów obstawiać? Tak w ogóle? Ten ma przegrane, ten ma przegrane i ten ma przegrane. Obstawimy na tego. pięć. pięćdziesiąt. Weźmy sobie. O! No dajesz, wygraj dla mnie. dziewięćdziesiąt pięć. <laughs> Dobra. To tego sobie obstawimy. Hmm. Chociaż może przegrać. Może tego obstawmy. sześćdziesiąt. Niech se będzie. Dobra. Kurde. O Jezu, jaki słaby. Dobra, przegrałem. Super. Mniejsza. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze jedną sobie obstawmy. Tego. Znów niech będzie, jak stracę, to stracę, do mniejsza. Ile? Z pięć dyszek. To teraz ten dobry, kurde, no. Dobra, nic, stracę kasę już. O, i teraz ten. Czarny piesek wygrywa. No co za... Jeszcze raz. Mamy kasę, to możemy. Niech będzie. siedemdziesiąt postawię. O!
sto dziewięć. Super, dobra, idźmy, bo już kasę całą prze... No przewalę, no, no, no. Co to będzie? Nic nie będzie. Nic, będę biedny. <laughs> Tak w ogóle. Oj, samochód. No te samochody, no. Najgorzej. Dobra, idziemy jeszcze do domku, sobie zjemy. No. Jeszcze sobie nagramy. Dobra, tutaj się robi, tu, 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 tu. Możemy troszeczkę sobie. Dobra, więcej nie stać. Muszę przyjąć. Nagrać. Troszeczkę kasy wydałem, troszeczkę wygrałem. Nie wiem ile wygrałem, mniejsza. Chyba więcej przegrałem niż wygrałem. Zdarza się, no ale nie byłem, a coś trzeba nowego wprowadzać. Dobra, to, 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 to. I niech se będzie. No i to by było na tyle, więc na razie trzymajcie się, no i cześć.